Dzień dobry, tym razem z domu. Było i plażowanie, ale teraz przyszedł obiad na czas. Nie, przyszedł czas na obiad, bo to też musimy zjeść. I tak, tu przy naszej kuchence sobie jestem, już przyszykowałem. To nie jest tak, że to się samo robi. Nie będę was ściemniał, nie byłem na rybach. Kupiłem w sklepie ryba. Ryba dorada. Yy, rozmaryn od nas tam z tej doniczki przed domem. Wszyscy goście używają. Tam pod winogronami, które też jedzą. I generalnie, żeby on urósł, to my mu śpiewaliśmy o mój rozmarynie, rozwijaj się i tak dalej i co wieczór. I to są przegrzebki, to są takie jakobowe muszle, gdzie takie się tutaj właśnie z nich bierze środki i to też można usmażyć i zjeść. To co ja tutaj? Od wczoraj regularnie wypalałem tą oto żeliwną patelnię. W ogóle ja kiedyś to nie wiedziałem, nie wiem, czy wy wszyscy wiecie, pewnie tak, bo to chyba oczywiste, dla mnie nie było, że to w ogóle trzeba olejem na olej wić i podgrzać kilka razy, aż ten olej zacznie dymić. I ponoć wtedy tu się robi jakaś taka powłoka, że można na tym smażyć. Więc jest to taka żeliwna patelnia na żeliwnej kuchence. Prawie bym w talerzyk uderzył i byłaby katastrofa. No, więc zaraz się bierzemy do gotowania i wam wszystkim również życzymy smacznego do Bartek.